Witam, tutaj Avalkiz, to jest trzeci odcinek z tego serwera z Rust, Rust, rdza. Na tym polskim serwerze cały czas jestem, to jest mój domek piękny. Eee, I właśnie teraz trzeba jeszcze coś zrobić, żeby nie dało się do niego tak po prostu wejść. W ogóle mam tu fajne podwórko takie misiowe. Takie obudowane z wszystkich stron skałami, tylko że problem jest taki, że da, da się tu po prostu wskoczyć. Znaczy człowiek może tu wskoczyć, gorzej ze zwierzątkami. Ale mam też dosyć dobry punkt obserwacyjny stąd na drogę. Kawałek drogi i większość to jest to pole tutaj. Wiem, że tam na drodze zaraz będziemy musieli e, się pojawić, gdyż tam są surowce w dużych ilościach. Ale najpierw zbuduję sobie domek do końca, żeby być tu bezpiecznym już. dwadzieścia osiem metal fragmentsów. Musimy mieć zdecydowanie więcej, czyli sto, dwieście, trzysta na same yy, tem. trzysta na same okienka i jeszcze dużo więcej na inne rzeczy, także nigdy tego za wiele. Ale na razie sobie zacznę może od y, kończenia domku lol. Czyli tak, potrzebuję w tej chwili jeszcze jednego kawałka Wood Foundation, czyli to jest osiem. Yy, potem... S-, yy, ktoś tu strzela. Potem może ciszej. Zgasi, zgasi mi piecyk. Nie no, nie widzę. Chociaż i tak jest dzień lol, więc... Nie, dobra, to teraz naprawdę muszę szybko zrobić yy, ścianę chociaż. Eee, b, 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 wood planks. Zrobimy sobie dziesięć. Wood planks. Kurde, ale no nie zdążę zrobić, choćbym się zesrał, to nie zdążę zrobić yy, okien. Mam nadzieję, że tutaj nie przylezie ten typek. Będziemy się tak czaić przy oknie, patrzeć, czy tu przyjdzie, czy nie. Nie powinien, bo tu nie ma w sumie nic ciekawego. Żadnych surowców, ani nic. Ani zwierząt. Jak się zapuści z czystej ciekawości, a zobaczę, o, taki domek, o, jakiś frajer siedzi w środku, o, nawet nie ma okien, ani, ani ścian. Jest dość blisko. Bo słychać strzały. Tu w ogóle chciałem tutaj zrobić, kurde, część drugą, tak jakby domku. Albo ten safe cały, ale widzę, że... Nie, dobra, mam... Nie, nie przyjdzie tu, pra-, prawda? Pra-, prawda? Nie przyjdzie. Ale nie no, i tak nie mam drewna teraz. Eee. Dobra, zrobię tę ścianę, a potem na razie najwyżej jakoś, nie wiem, to wysadzę w powietrze czy coś. Nie wiem, no, ale nie, dobra, to save w sumie kiedy indziej można zrobić. To mam nadzieję, że aż taki, takiego ruchu to nie będzie cały czas, że, żebym tu jakoś, nie wiem, został zginięty przez, przez powiedzmy dzień, w którym dotrę do zbudowania sejfu.
Dobra, czy ja coś tutaj budowałem? Ja to budowałem ścianę przecież. sześć. Docelowo tu chciałem niby drzwi ustawić, ale jak taka akcja się na zewnątrz dzieje, no to czterdzieści osiem. Nawet jeszcze jednych tych nie mogę zrobić. <laughs> Open. A, jeszcze tu czterdzieści osiem. Nie, dobra, zrobimy drugą kuchenkę. Nie będę się tutaj patyczkował po prostu z nimi. Mm, low grade fuel, dziesięć sztuk. Robimy. I tak w sumie ten animal fat się na nic więcej tak jakby nie przydaje. Chyba do pochodni tylko, ale pochodni tak mam dość, a poza tym ich nie używam. Bo pochodnie są potrzebne tylko w nocy generalnie, żeby coś widzieć, a generalnie w nocy są też ludzie i jeżeli ludzie widzą, że ktoś tam świeci pochodnią, to zaczynają do niego strzelać przeważnie. No, także tego. Ktoś się zastrzelił. No, spoko. Mm. To ja chciałem. Kuchenkę. Jak ja teraz nie ogarniam. Kuchenka, kuchenka, kuchenka. Haha. No, jest kuchenka. trzy, dwie, jedna sekunda. I jest kuchenka! Proszę państwa. Cóż za emocje. Avalkiz zrobił kuchenkę w grze. Jej! Jej! No, proszę bardzo, jak ślicznie po prostu. Dobra, to sobie tutaj walniemy, to sobie zesplitujemy. Tutaj sobie damy tego. Co? Czemu ja tam tego z powrotem nie wrzuciłem? Y. Dobra, tutaj odpalamy to. Tu otwieramy i wrzucimy. Apteczki tu wrzuciłem, serio? Dlaczego? Dobra, jest sulfur. Jest y, kolejna porcja metal fragments. I charcoal. Y, I więc tak y, możemy sobie zrobić już pierwsze pierwsze, pierwsze pałki metalowe <laughs> do okna. dziesięć sekund. W sumie bez sensu tak jedne pałki zrobić, jak jeszcze dwa, dwie dziury mamy, ale no, spoko. Zaraz mnie tu pewnie wielcy jacyś specjaliści, nie wiem, zaczną tam szkolić, że robię to źle, że najpierw jakoś inaczej, nie wiem, powinienem grać. Ale ja tak, tak lubię, po prostu tak z pompą zaczynać, że już od razu taki metraż i okna i w ogóle wszystko. Hmm. Mimo tego, że przez ileś, no godzin może nie, przez ileś minut mam po prostu pootwierany dom.
To jest koszmarne zaniedbanie, można tutaj mnie normalnie zastrzelić i w ogóle. Dobra, mamy tu jakieś metal fragments, fragments, dwadzieścia sześć fragments, dwadzieścia dwa fragments, czterdzieści osiem fragments, czyli jeszcze jakiś czas i będziemy mieli drugie okno już zabezpieczone. Tak się zastanawiam jeszcze cały czas, gdzie by zrobić e, ten <clears throat> sejfik, ale myślę, że na przykład tutaj, pod spodem. Jakbym tu jeszcze sobie potem powiększył o te trzy takie segmenty, jeżeli tu się w ogóle je da ustawić, bo tu jest już trochę wyżej, to tu bym sobie tak powiększył. I tutaj by był taki pokój jeden pusty. Tutaj w środku by był ten safe, tak tutaj cofnięty na przykład, o, tak tutaj. I tu jeszcze by było też znowu więcej miejsca i w ogóle. Zobaczymy. W każdym razie ten safe na pewno zrobię. To jest dobry pomysł. Bardzo mi się to spodobało, taki safe'ik sobie zrobić. Mm. Hmm. Dobra, yy, możemy teraz w sumie na przykład co zrobić tutaj jeszcze? Mamy tak, mamy śpiwór, mamy crafting, mamy kuchenki, mamy ognisko. No to nie, no to trzeba się wybrać w końcu po więcej surowców czy coś. A nie, właśnie, skrzynię muszę zrobić, skrzynki. Ja tutaj miałem już odkryty chyba ten Large Wood Storage. Oh yes, ale potrzebuję sześćdziesiąt kawałków drewna, a tyle nie mam. Kurde. Tu jest jeszcze dwadzieścia sześć. Ale tu mi się to przepala, więc tego nie wyciągnę stąd. Kurde. Nie chcę z tym wszystkim iść w świat. To jest niezdrowe tak chodzić. osiemdziesiąt dwa tylko co? Czemu ja... Co? Serio? Ja nie myślę, no normalnie ja nie myślę teraz. W ogóle. Ledwo się orientuję na tej mapie jeszcze. No witaj w klubie. Yy, osiemdziesiąt dwa, tu czterdzieści cztery, czyli możemy sobie zrobić kolejne pałeczki do okna. No, na dół. Metal window bars. Bars. Metal window bars. Czy jest ktoś, kto mógł zagrać w Rust? Mm, w sumie nie. Dobra. Mm. Mhm. Przydałoby się jeszcze te pałki, więcej ich. Jeszcze jedne. Tu mam dwadzieścia sześć. Czy w ogóle z tego nam wyda ilość? Chyba tak. pięćdziesiąt, tu jeszcze tego zostało tyle. Tutaj mamy ile? czternaście. Tak, jeszcze trzecią, yy, trzecie pałki sobie spokojnie wstawimy.
W okna. Będzie fajnie. Tylko jedne zostały. E, zrobimy tak, że jak mi się to tutaj upichci, co trzeba, jak mi te pałki tutaj się wstawią, to pójdę gdzieś tylko po drewno. Pozbieram szybko drewno, wrócę tutaj i, i, i zrobię sobie skrzynkę, oddam rzecz do skrzynki i pójdę w świat wtedy już. Yy, znaczy na polowanie tych czerwonych miśków i, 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 i po jakieś, nie wiem, rzeczy do jakichś miast może, czy coś, chociaż w miastach pewnie zostanę zastrzelony od razu, ale spróbować nie zaszkodzi. W sumie, czym ja to stąd wyciągam właściwie? Mogę to tu zostawić. Znaczy w sensie, że metal... O, ma akurat sto, hej. Yy, jakieś tam, nie wiem, charcoal czy sulfur, których jeszcze nie potrzebuję. Metal window bars. Bars. pięć sekund i wyruszamy w podróż. Naprawdę bardzo bym chciał to gdzieś najpierw zostawić, ale no chyba, że małe jeszcze. Uy, to. Chyba, że małe te pudełko sobie zrobię. Mam na tyle drewna. Mam ile? dwadzieścia trzy sztuki drewna. To może akurat na mm, Woodstore? Nie, trzydzieści. No super. Dobra, nie ma co się rozdrabniać. Mamy, mamy strzały jakieś tam są. Nie, dobra, to zbuduję jeszcze więcej, bo nauczony doświadczeniem jednak lepiej mieć zapas strzału. Nawet na serwerach, na których... Czemu tylko tak mało? Od razu z pięć. Na serwerach, na których wracają strzały, to i tak warto jeść, jest mieć ich więcej na wszelki wypadek. No, chyba że się przyfarci i potem się znajdzie swój własny trup. Znaczy plecak w sumie z rzeczami. Niesamowite to było, naprawdę. Dobra, wychodzimy, idziemy stąd, idziemy w świat. Ja sobie może jeszcze tutaj jakieś żarcie przygotuję od razu, do szybkiego, tego nie potrzebujemy do szybkiego użycia. Żarcie i może, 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 może tabletki i może to. Ale tabletki tutaj bardziej pod, pod ręką. Znaczy nie tabletki, apteczki. Dobra, idziemy. Idziemy po drewno. Drewno gdzieś tu niedaleko w sumie powinno być. Tylko mam nadzieję, że tego człowieka z pistoletem już nie ma tutaj w okolicy. I mam też nadzieję, że mi się uda zdobyć jakiś pistolet w ogóle niedługo. Chyba, że- o, a może tamten typ, co strzelał tutaj, może on gdzieś tutaj normalnie zginął i się wykrwawił, to jego plecak gdzieś leży i będziemy mieli za darmo rzeczy. To jasne. Dobra, nie ma co gdybać. Musimy po prostu wyruszyć. O kurczak. Znaczy kura właściwie. W sumie czym się różni kura od kurczaka? Ludzi nie ma na drodze, tak radośnie wybiegam. Trochę głupio w sumie. Tylko czerwone wilcy. Czerwoni wilcy, o tak, tak można powiedzieć.
Tu jest jakaś chałupa, mam nadzieję, że nie ma lokatora w tej chwili. Kilof sobie też mogę zrobić, ale do kilofa chyba potrzeba blueprint, nie? Chyba do kilofa trzeba blueprint. Tam widzę drewno gdzieś daleko, daleko. Czy jest w ogóle miasto, to dlatego jest taki ruch. Ja tam chyba po drugiej stronie zaczynałem jakoś. Dobra, tam jest drewno? Tak, tam jest drewno. Jest drewno! Drewno. Drewno, drewno, drewno. Lubię drewno. Drewno jest fajne. Mam nadzieję, że mi tu jakiś zaraz jakichś krzaków, kurde, nie wyskoczy jakiś bebok. O, tu widzę drewno bliżej nawet jest. Fuck. Coś tu biega. No kurde, świniak, no weźcie mnie nie z... Super. No, ktoś właśnie się samobójstwił. Podobnie jak ja ostatnio skacząc z klifu, lol. Dobra, drewno jest. Nie ma nic, co mogłoby mi przeszkodzić w zdobyciu tego drewna. Nie. Podrapać sobie nos mikrofonem zawsze spoko. No i mam drewna sto sześćdziesiąt sześć. To trochę mało w sumie, także jeszcze może... E, jeszcze może gdzieś coś. Może gdzieś coś jeszcze. Halo, może gdzieś coś jeszcze. Drewno, drewno. Taś, taś. Tam jest, tam są kamole jakieś, ale na razie kamoli nie potrzebuję tak bardzo jak drewna. Mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie. Jeszcze nie. Najpierw mi dajcie broń palną zrobić, potem ludzi mi tu pokazujcie, a teraz na razie nie ważcie się tu jakichś ludzi przysyłać. Dobra, zetnę sobie te kamienie, jakkolwiek to zabrzmiało. I pójdę na drugą stronę drogi, na tę moją stronę drogi. Ktoś mi coś pisze. Serwer nie działa. To niedobrze. Tekitowy. Jak może nie działać? Przecież... Kurde. Ech. Dobra, za pięć minut się zajmę serwerem. Teraz gram. Teraz gram. Grać. Nie ma tu nikogo? Nie ma. No w ogóle muszę dosyć wyraźnie być widoczny z dłuższych odległości, bo mam po prostu albo nic, albo mam same gacie. Zależy od... Shit. Coś mnie goni, coś mnie goni, coś mnie goni. Odbiegnę kawałek. I będziemy mogli zacząć strzelać. Tam jest drugie wilcy. Czemu on jest taki szybki? Halo?
Nie chcę się odwracać, żeby do niego strzelić, bo mogę nie zdążyć. W sumie. Ale w sumie mam pełnię, pełnię życia, więc to się by mogło udać. Ale z drugiej strony jestem blisko domu, więc mogę też wstąpić do domu i po prostu się tam schować. Ale z trzeciej strony mogę nie zdążyć otworzyć drzwi, więc... Ale on jest blisko mnie, kurde, skubaniec. O! Jest! O, jest! No gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie? Tam jest. Chodź tu. Co, teraz już nie jesteś taki mądry, co? Teraz już nie jesteś taki kozak. Masz. Kurde. Mm. No, tak się właśnie, kurde, kończy zadzieranie z Avalkizem. Ho, ho. Masz, masz. O, ziemia. Jest komenda na rozwalanie ścian, to dobrze. Będę sobie mógł później e, ten save zrobić bez wychodzenia, powiedzmy, po C cztery jakieś. Dobra. Mieliśmy zrobić e, large wood storage, na przykład dwie sztuki od razu na dzień dobry. Także zrobimy sobie, myślę, te large, large wood storage i będziemy kończyć ten, tę serię. Znaczy nie serię, tylko ten odcineczek. Dobra, mamy large wood storage. I postawiamy, ups, postawimy sobie large wood storage. Na przykład tu jedno i drugie, nie wiem, tu. Da się. Oj, da się przez okno otworzyć to? Nie, wolę nie sprawdzać. Także tego. Tutaj mamy large wood storage. I tutaj sobie damy różne rzeczy, których na razie nie będę potrzebował. Na przykład krew, na przykład to, na przykład żarcie w sumie nie. Amunicja do tego, którego i tak nie mam. E, jakiś tam charcoal, sulfur, deski, papier, flara, pochodnie, e, puszki jakieś tam niech zostaną w sumie. Animal fat też nie potrzebuję. E, bresty to można sobie wrzucić już na ogień. Otwórz. Tak jest. Dobra, i w takim razie na tym y, kończymy ten odcinek. Zapraszam na następny. Dzięki za oglądanie i na razie.